Hej, witajcie w najnowszym vlogu na moim kanale. Zaplanowałam coś innego na ten weekend dla Was, ale wiem, że w poprzednim vlogu obiecałam Wam, że w końcu zaczniemy pakowanie do Polski i może już dzisiaj zaczniemy, dlatego że ja muszę e, poukładać pranie po prostu i pomyślałam, że już zacznę e, odstawiać te rzeczy, które biorę do Polski, które są świeżo wyprane. I przy okazji chcę zrobić różne takie stylizacje, więc może to będzie fajny pomysł na ten film, żeby właśnie pokazać Wam, co biorę do Polski, jakie ubrania i y, jak chcę to ogarnąć. Y, w zeszłym roku jak byłam, to niestety, tak jak myślałam, że sobie zrobię duże zakupy w polskich second shopach, lumpeksach, to niestety prawie nic mi się nie udało zorganizować tam i potem tak chodziłam i nie byłam zadowolona z tego, co wzięłam z Korei do Polski, więc w tym razem chciałabym wykombinować różne stylizacje i przy okazji zorganizować sobie więcej miejsca w walizce, ponieważ chcę dużo więcej wziąć z Polski do Korei, ale to już niedługo, bo będziemy robić też listę właśnie rzeczy, które chcę wziąć z Polski do Korei, żeby na pewno czegoś nie zapomnieć. A teraz słuchajcie, mała reklama mojego kanału na YouTubie razem z Moniką. Zrobiłyśmy film o sunscreenach i ja chciałam Wam tu pokazać jeden z sunscreenów. Nie pokażę Wam może jaki to jest, a jest to mój ulubiony sunscreen, który... E, I pomyślałam, że może będziecie zainteresowani właśnie najlepszymi, sun, najlepszymi sunscreenami z Korei. To lećcie zobaczyć ten film, bo on już jest na naszym kanale. Daję Wam tu albo tutaj linka, a ja się będę właśnie teraz smarowała, bo już jestem po całej pielęgnacji, ale jeszcze po prostu nie użyłam sunscreenu. Słowem mówiąc, już go dawno nie używałam, <laughs> wiecie czemu? Ponieważ, słuchajcie, o Jezu, on tak lekko chłodzi. Teraz właśnie już zapomniałam to uczucie. Eee, ponieważ tyle przetestowałyśmy sunscreenów, że musiałam odstawić mój ulubiony i testować te, które e, po prostu mieliśmy zaplanowane do filmu. <laughs> I powiem Wam szczerze, że uh, jest przyjemnie. Jest przyjemnie w końcu mój ulubiony sunscreen użyć.
Ponownie wrócić do niego.
Dobra, skóra nawilżona i teraz idziemy do mojego pokoju, bo tam już zaczynam właśnie segregować wszystkie rzeczy i tak już mam chyba parę rzeczy, które chciałabym zabrać do Polski i po prostu zacznę je układać na łóżku i powoli segregować. To będzie taki plan i jeszcze posprzątanie mieszkania, ale to powoli, powoli, powoli. Tak myślę, że takimi bazowymi kolorami mojej letniej garderoby właśnie, którą za- chciałabym zabrać do Polski, to myślę, że będzie właśnie kolor taki miętowo-zielony i mam e, takie trzy rzeczy, które są takimi chyba głównymi e, produktami, <laughs> ubraniami, które chciałabym na pewno wziąć do Polski. To właśnie myślę, że ta zielona spódnica, którą widzieliście na pewno już w mojej niejednej stylizacji, ja myślę, że naprawdę będzie ekstra wyglądać. Do tego myślę o tej właśnie bluzce. Bardzo lubiłam tą stylizację, była bardzo fajna właśnie ta spódnica z tą e, bluzką. Ona jest z Uniqlo i to jest e, ze wzorami. Jak widzicie. Do tego najbardziej pasującą, myślę, i e, taką na lato, e, żeby się po prostu zakryć, e, jest ta oto tutaj e, katana jeansowa ciemna. Ona naprawdę mi do wielu stylizacji pasuje, do tego do spódnic, do sukienek oraz do spodni najlepiej myślę, że się zda, bo będzie pasowała do większej rzeczy i dzięki temu nie będę musiała innej kurtki brać, a na przykład mogłabym jakiś jeden sweterek, jeżeli naprawdę by było zimno takimi wieczorami, nie kojarzę jak jest teraz w Polsce, więc myślę, że to będzie super pomysł. Do tego wezmę na pewno tego miętowego basica. Oprócz tego miętowego basica myślę, że jeszcze całkiem sporo wezmę. Na pewno te Uniqlo rzeczy, które, e, dzięki którym nie będę się za bardzo pociła. I do tego sukienkę na pewno tą zieloną, żeby właśnie dopełnić takie stylizacje zielono-miętowe. E, taki mam plan i właśnie to są moje bazowe kolory, które myślę, że w tą Na tą wycieczkę mam zamiar zabrać i na tych kolorach będę właśnie bazowała. Do tego pewnie jeszcze jakąś jedną, dwie sukienki, które będę po prostu wymieniała. Chciałabym raczej częściej właśnie w Polsce chodzić w sukienkach niż w spodniach, ale spodnie także zabiorę. Zobaczę jeszcze, jeszcze właśnie szykuję, jakie inne rzeczy chciałabym zabrać, ale już powoli widzicie, jak się kreuje moja e, garderoba. Na tej w ogóle bluzce, dzięki czemu to będzie wszystko tak bardzo spójne i dzięki temu będę mogła miksować te rzeczy między sobą. To jest chyba, myślę, że najlepszy sposób, żeby nie pakować za dużo rzeczy, a po prostu zatrzymać się w jakiejś grupie. To będzie bardzo dobry pomysł, bo sporo rzeczy jeszcze zabieramy do Polski, jeżeli chodzi o <laughs> rzeczy dla znajomych, dla rodziny. Chodzi tu o kosmetyczne, ale nie tylko. Jedzeniowe także, więc myślę, że tak będzie w tym przypadku najlepiej. Dobra, idę zbierać się, jeżeli chodzi o moje e, pranie i chciałam Wam coś pokazać. W końcu wymieniliśmy sofę. Myślę, że chyba bardzo dobrze tutaj w tym mieszkaniu wygląda. Nie jest w tym stylu, którym ja chciałam i o który tutaj właśnie planowałam zrobić, no ale nie można mieć wszystkiego, po prostu ta była w przecenie, raczej w przecenie, ona była na Dunkin', czyli marchewce, więc właśnie stamtąd zabraliśmy ją dużo taniej. Normalnie kosztowała osiemset tysięcy wonów, ale dziewczyna sprzedawała ją tylko i wyłącznie za trzysta, więc to jest naprawdę duża przecena, a duży plus tej kanapy jest taki, że po prostu nie jest zniszczona, więc myślę, że bardzo dobrze skorzystaliśmy z okazji i ją zakupili. A przy okazji chciałam Wam pokazać update czegoś. E, już dawno miałam Wam to pokazać, ale nie miałam kiedy, w którym. Spójrzcie. O tym mówiłam. <laughs> Spójrzcie, ile tu się wody zebrało. Całkiem sporo właśnie z takiego pokaźnego woreczka. No niestety. I czuć na przykład po rzeczach, nawet jeżeli zbieram tutaj wodę i staram się jakoś to wszystko poradzić sobie z tym, to niestety, słuchajcie, nadal czuję brzydki zapach z moich rzeczy, właśnie takich nieświeżych. Nawet jeżeli uprane są włożone tutaj do szafy, to niestety nadal dostają takiego dziwnego zapachu po chwili leżenia właśnie tutaj na wieszakach. No niestety, muszę się z tym jakoś jeszcze uporać. Może więcej takich e, wieszaczków powinnam założyć u nas na e, szaf, w szafie. I przy okazji po prostu może używać właśnie odwilżacza, który jest zamontowany w mojej klimatyzacji. No niestety, to są jedyne aspekty właśnie, jedne z takich aspektów życia. No niestety to są jedne z takich aspektów życia tutaj w Korei, że jednak trzeba działać jakoś z tą wilgocią i sobie z nią jakoś radzić. Gdzieś tu pchałam jeszcze, o, kolejnego zbieracza, ale on za to tak dużo nie łapie i właśnie nie wiem czemu, bo powinien łapać. Oderwałam tutaj całą tą folię, którą ten, a on jakby mniej działał, ale widać, widać, że tutaj za to zaczęło, widzicie takie ciemniejsze miejsce? To tutaj zaczęło się właśnie zbierać e, woda. Może ona jeszcze właśnie nie przeniknęła. No ale już za chwilę pewnie będzie pełny. Troszkę wolniej działa, więc chyba muszę tych workowych takich więcej kupić. Tadam! I nasza sofa, jak Wam się podoba? Ja jestem z niej bardzo zadowolona. Jest naprawdę duża, bo jest to już taka czteroosobowa sofa razem z takim ala podnóżkiem, dodatkową częścią. Na szczęście jak na razie widzę, kot nie drapie, ale odpukać za przeproszeniem w niemalowane, jak to się mówi. I e, <laughs> jest niezniszczona. Nic się z nią nie działo. Co prawda mieliśmy parę przeboi i prawie byśmy w ogóle jej nie dostali. <laughs> Słuchajcie, ostatnio Dangen nie jest najlepszą e, opcją zakupową, jeżeli chodzi o nas. E, pani po prostu e, zaklepaliśmy, umawialiśmy się na odbiór tej kanapy w piątek, ale pani stwierdziła, że e, sprzeda ją komuś innemu. <laughs> I nie informując nas o tym, e, zarezerwowała tą kanapę dla kogoś innego i tak czekaliśmy do niedzieli. Napisaliśmy pa- do pani, czy y, już udało jej się ją sprzedać. Ona <laughs> powiedziała, że nie. To my mówimy do niej, no to może jednak sprzedaj nam, bo myśmy już byli gotowi po nią pojechać. No i udało się nam sprzedać. Okazało się, że to po prostu jest jakaś młoda dziewczyna, jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, więc yy, No niestety, tak jak kiedyś uważałam, że Koreańczycy naprawdę są tacy słowni, że są właśnie tacy pomocni, to ostatnio zaczęliśmy się przekonywać, że yy, ze trzymaniem słowa w ich przypadku to nie jest za bardzo za pan brat, bo także znalazłam super nowe obiektywy do kamery i kosztowały one pięćdziesiąt tysięcy. I to były nowe, no nie były nowe, to były z takiej starszej ga-, e, generacji Taurona, pięćdziesiąt tysięcy za dwa. Ale pomyślałam sobie, o, to może być ciekawe w ogóle takie połączenie starej, e, starych obiektywów i niestety pan także, chociaż byliśmy umówieni już na odbiór, sprzedał komuś innemu. Tak, więc jak widzicie, e, tutaj te, także z-, zdarzają się osoby, które są nie do końca słowne, ale udało nam się za to dostać kanapę, sofę, która myślę, że jest idealna i w takiej cenie naprawdę jest, y, bardzo fajna. I co się jeszcze przekonałam ostatnio, że chyba zielony kolor, taki ala zielony miętowy w odcieniach właśnie jak ta poduszka, staje się moim chyba takim wiodącym kolorem w tym mieszkaniu, bo na przykład ta, y, jak ona się nazywa? No, kurczę, stół, jak on się nazywa? Jak on się nazywa? Stół kawowy. Em, także ma taki odcień lekko miętowy, zielony i nawet mam jeszcze właśnie taką, e, taki kocyk zielony także, więc naprawdę sporo tych rzeczy takim właśnie w kolorze miętowo-zielonym w moim mieszkaniu zaczyna się pokazywać, więc może to jest mój ulubiony kolor, jeszcze tego nie wiem. Tak po prostu zaczął przychodzić do mnie. Dobra, ja się zabieram za składanie, e, zabieram się za oglądanie house'a i składanie tych rzeczy. Robi się strasznie wilgotno, więc chyba jednak będę musiała zamknąć okna. My mamy tylko dwadzieścia sześć stopni, <laughs> a słuchajcie, w Seulu właśnie koleżanka, e, na Instagramie udo-, udostępniła, że mają trzydzieści dwa. U nas fajnie, przyjemnie wieje, ale czuję, że jednak ta wilgoć, e, zaczyna się by-, robić coraz większa. Chyba zapowiada się to, że nadchodzi okres, e, pory deszczowej do Korei, z czego ja się cieszę, ponieważ będę w Polsce. Taki plus właśnie tego, że ustawiłyśmy, ustawiliśmy wyjazd do Polski właśnie w tym okresie. Mój mąż na szczęście też ominie, bo on jedzie razem z nami, co prawda po dziesięciu dniach wraca do Korei, ale spędzi trochę czasu i z moją rodziną, z moimi przyjaciółmi, z moimi znajomymi, więc cieszę się. Dobra, zabieram się do roboty.
Fajnie? Wow!
Baby, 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 darling, I know I hate, I hate, I hate, I love you. Yeah, you make it, make it, make it so hard for me to move on and let go. Hey, what's going on for the rest of the night? Tired of niggas not doing right. Yeah, yeah, yeah. That's the night to the rest of your life.
I know you heard me, I ain't gon' say it twice. Too much, too much, too much talking on my line. I know the game go, this I can't deny. So fuck is you playing for? Cause you know that I ain't playing right now. Just want
Someone to love, yeah, to hold at night. Someone.
Dobra, nadszedł czas, żeby już powoli się pakować. Wiem, że jeszcze tydzień został, ale te rzeczy po prostu nie będę już nosiła. One będą leżały sobie w walizce na spokojnie, a żeby wiedzieć, co wezmę i co mi się przyda, jak mogę łączyć, to zrobię sobie zdjęcia. I żeby po prostu później wiedzieć, co muszę wziąć do Korei i nie zapomnieć, <laughs> bo czasami zostawiam u rodziców co nieco, a potem mi się chce płakać, jak mam, zostawiam moje ulubione rzeczy, bo na przykład były w praniu. Dobra, to zrobię zdjęcia i pierwsze rzeczy, które chciałabym spakować, to właśnie te moje sukienki. Dodatkowo chciałabym zabrać tą czarną. To jest taka długa falbianiasta, ona jest trochę ciężka, ale myślę, że na spokojnie powinna się zmieścić. Wy jeszcze jej nie widzieliście, ale myślę, że po powrocie z Polski z chęcią zrobię Wam jakiegoś takiego dużego haula z rzeczami z second shopów, jeżeli uda mi się coś kupić w Polsce, bo w Korei tutaj sporo kupiłam. I trzecią sukienkę, którą zabieram ze sobą, to myślę właśnie nad tą na ramionczkach, bo jest naprawdę fajna, będzie pasowała do wielu rzeczy, tak jak na przykład do tej katany, którą chcę ze sobą zabrać. Dobra, to te trzy sukienki na pewno wezmę i może chyba jednak czwartą, tą fajną taką, taką czarną, fajną od mojej, yy, tutaj kupiłam w second shopie i co jest bardzo fajne, to, że ta sukienka bardzo dobrze się trzyma dekoltu, więc nic mi nie wypada z niego. Cztery sukienki i już naprawdę będę to zamykała. To już o sweterku wspominałam i biorę dwa paski czarne. Myślałam nad brązowym, no ale jeszcze, jeszcze pomyślę nad tym. Jeden mam taki ala yy, nieskórzany, ale taki lakierowany, a drugi taki klasyczny czarny. Dobra, yy, myślę, że sukienki to takie wdzięczne rzeczy, bo yy, zabiera, ubiera się tylko jedną rzecz. Do tego buty, jakieś akcesoria i po prostu y, już jesteśmy gotowi do wyjścia. W przeciwieństwie właśnie do ubierania spodni lub coś tam podobnego, dlatego z chęcią y, w tym roku więcej sukienek ponoszę. I teraz spodnie. Spodnie myślałam o tym, żeby y, jedne lub dwa rodzaje shortów wziąć. Jeden właśnie takie, jedne takie shorty właśnie y, jeansowe, drugie. I tak pomyślałam, że jedne długie spodnie i myślałam właśnie o takich spodniach y, typu lniane. Y, już pewnie widzieliście u mnie na jednym, a nie jednym vlogu. I y, do tego myślę, że denimowe spodnie, takie jak tutaj mam. I słuchajcie, y, shorty skórzane. Jednak Trójmiasto rządzi się trochę innymi prawami i jest tam jednak dużo przyjemniej, więc myślę, że na jakieś wieczorne wyjście do znajomych y, będą odpowiednie. I także ten sweterek będzie po prostu idealnie ze wszystkim wyglądać. Oczywiście biorę właśnie tą spódnicę, którą już Wam wcześniej pokazywałam z dołów. Właśnie się zastanawiam, czy jeszcze nie zaryzykować i nie wziąć jednej spódnicy, bo I myślę, że kolejną e, taką spódnicą będzie e, ta. Już też ją widzieliście. Miałam na przykład ją w Seulu u siebie. Więc chyba oprócz t-shirtów, których mam jak na razie trzy, jeden t-shirt, dwie bluzki, to myślę, że na spokojnie już jestem zamknięta. Do tego dodam jeszcze po prostu tylko jakieś basicki i powinien być koniec. Powinnam się na cały miesiąc na spokojnie wyrobić. Oczywiście wezmę jakieś spodnie dresowe do tego, ale to chyba wezmę już sobie na lot. Tak, spodnie dresowe wezmę, bluzę dresową i to właśnie tak na lot, na jakiegoś grilla wieczorem, albo tak, żeby sobie pochodzić i być wygodnym. Oczywiście piżama, bielizna, to chyba już nie muszę Wam mówić. I sprawdźmy teraz tą dużą, to już jest inna ta torba i ona jest, wygląda w taki sposób i ona, widzicie, jest taka malutka. O. O, i ona już jest ogromna. No, to już jest taka pokaźna ta torba i tutaj spakujemy wszystkie bluzki, myślę, i wszystkie spodnie. Na spokojnie powinny się zmieścić. Inna torba po prostu będą to akcesoria. Spójrzcie, jak one idealnie się mieszczą właśnie w walizce takiej, e, nie kabinówce, ale tej drugiej. W sam raz e, są idealnie dopasowane. Super są naprawdę, a w takiej cenie to są za trzy tysiące, a to są za dwa. Ja chyba wezmę jeszcze dla Eliasza, jak będziemy pakować go. No muszę Wam powiedzieć, że jestem na maksa zadowolona, bo y, okazało się, że się przepakowałam z tej mniejszej, wszystko spakowałam tutaj do tej dużej i <laughs> myślę, że oprócz jakichś t-shirtów, butów i akcesoriów, to oczywiście bielizna także, nie? No to zatrzymałam się w tej tutaj oto torbie, a tutaj na spokojnie jest, jest jeszcze miejsce na t-shirty. Więc t-shirty tutaj, akcesoria osobno i prawdopodobnie em, bielizna także osobno, więc wow, jestem zachwycona jak na razie i to się chyba zmieszczy tylko w jednej połówce. Reszta pójdzie po prostu na prezenty dla znajomych, ale to już w kolejnym będzie odcinku, bo teraz y, myślę, że już za dużo y, Tutaj się nagadałam. Dziękuję Wam bardzo, że byliście w tym tygodniu razem ze mną. Mam nadzieję, że będziecie mieli przyszły tydzień bardzo przyjemny. Ja na pewno będę <laughs> bardzo busy, jakby to powiedzieć, zajęta na maksa. Mam jeszcze ostatnie spotkania z Moniką, a już w niedzielę powinnam być w Polsce. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać dla Was film, gdzie pokażę Wam, jakie wszystkie rzeczy biorę do Polski oraz zamknę całość pakowania, czyli spakujemy razem tą dużą walizkę razem z rzeczami, które biorę do Polski dla znajomych, swoje rzeczy oraz mojego syna. Też chciałabym w przyszłym tygodniu już to zamknąć, ostatnie prania zrobić i liczę na to, że mi się to wszystko uda. Dobrze, nie będę już tego zakończenia przedłużała. Dziękuję Wam bardzo, zapraszam do polajkowania, subskrypcji kanału i do usłyszenia. Bye!